Cześć! Witajcie ponownie w moim haftowanym zakątku. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem stycznia i lutego. Pokażę Wam, nad jakimi projektami w tym czasie pracowałam, a na końcu pokażę kilka zakupów, które w ostatnim czasie poczyniłam. Tak, zacznę od pierwszej pracy, która powstała w styczniu. W styczniu ogólnie na wszystkich projektach zrobiłam dziewięć tysięcy sto sześć ściegów. Muszę przyznać, że był to dość, dość fajny miesiąc, jeśli chodzi o przyrosty. Tak, i zacznę sobie od, od gnomika. Gnomik siedzi w pięknym organizerze, który mam od Asi Stitching Joe. Pozdrawiam Cię, Asiu. I gnomik wygląda tak. Jak widzicie, nie przybyło na nim za dużo. Zrobiłam zaledwie trzydzieści dwa krzyżyki i potem jakoś chęci na te świąteczne projekty mi przeszły. Pokażę Wam też, który to jest gnomik. To jest ten gnomik. Gnom z wieńcem. I tak jak mówiłam, chęci na ten, na ten świąteczny projekt mi przeszły, więc podejrzewam, że wróci znowu do projektów w toku w okolicach. Bo kolejny projekt, nad którym pracowałam przez styczeń i luty, to Dimensions Coming Home for Holidays. Tak się prezentuje. W styczniu zrobiłam na nim dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć póki co krzyżyków, bo na razie robię tylko krzyżyk, nie było tutaj innych ściegów. Natomiast w lutym pięćset siedemdziesiąt, czyli w sumie przybyło mi trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć krzyżyków. Jest to już szesnaście procent pracy i pracowałam nad nim przez osiem dni. Jest to projekt, który bardzo bym chciała w tym roku skończyć. Taki jest mój y, mały plan. Nie robię zbyt dużo planów, jeśli chodzi o, o plany hafciarskie, ale y, jest to właśnie jeden z tych, który bym na pewno chciała zrealizować, czyli Finish Dimensions. W zeszłym roku udało mi się skończyć jedną mirabilkę i właśnie ten jest następny w kolejności. Także Dimensions prezentuje się tak. Kolejny projekt, nad którym pracowałam w ciągu tych dwóch miesięcy, to mój Star Trek.
Na Star Treku w styczniu przybyło sześć tysięcy dwieście dziewiętnaście półkrzyżyków. W lutym zrobiłam cztery tysiące dwadzieścia półkrzyżyków. Jeśli chodzi o ten projekt, to mam przy nim ustalony taki miesięczny limit trzy i pół tysiąca półkrzyżyka. Chciałabym się tego trzymać, żeby w miarę możliwym jak najszybszym czasie ten projekt skończyć, aczkolwiek jeśli przy tym limicie zostanę, to i tak zajmie mi ponad dziesięć lat. Natomiast jest to wstępne założenie, z tego względu, że w pierwszej kolejności chciałabym pokończyć inne kolosy, które mam porozpoczynane, ale nie chcę, żeby ten leżał odłogiem, więc te trzy i pół tysiąca na miesiąc minimum zrobić muszę, a potem wskakuję w inne projekty, żeby pomału pozbywać się tych e, whipów, które mam, szczególnie właśnie tych, e, tych dużych projektów. Bo jak y, dłubię w każdym po trochu, no to niestety za dużo w nich nie przybywa. Ogólnie przez te dwa miesiące zrobiłam jedenaście tysięcy sto osiem półkrzyżyków, czyli zdecydowanie więcej niż miałam zaplanowane, ale dobrze się haftowało, więc, więc powstawało i pracowałam nad nim przez osiem, jedenaście dni, przepraszam, i mam już osiem i pół procent gotowe. I ostatni projekt, który wyciągnęłam w lutym, to kwiaty od Astry. Na tym projekcie w lutym przybyło mi tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden krzyżyków. Dawno go nie wyciągałam, dlatego postanowiłam, że trzeba go trochę odkurzyć, żeby jakiś postęp znowu w tym roku wpadł. W zeszłym roku go w ogóle nie brałam na krosno, więc stwierdziłam, że czas najwyższy. I tak, tak się to tutaj prezentuje. Do tej pory haftowałam na nim metodą parkowania, natomiast pomału odchodzę od tej metody ze względu na tempo wyszywania. Zdecydowanie szybciej haftuje się kolorami, więc pomalutku wszystkie moje projekty na ten haft kolorami przechodzą. Nie widzę jakiejś znaczącej różnicy, jeśli chodzi o jakość krzyżyka przy parkowaniu czy przy haftowaniu kolorami, więc stwierdziłam, że odpuszczam. Wolę, żeby te przyrosty były zdecydowanie szybsze. Mam tutaj już siedem i pół procent pracy i haftowałam na nim cztery dni. No i to by było w sumie tyle, jeśli chodzi o moje prace w toku. Tak, w styczniu, tak jak mówiłam, dziewięć tysięcy sto sześć ściegów, w lutym pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden, cztery projekty skoczyły. Teraz przejdę do zakupów, które poczyniłam od ostatniego filmu. Zacznę może od materiałów, ponieważ mam bardzo ograniczone materi- zapasy materiałowe, więc stwierdziłam, że czas to zmienić i zacząć je uzupełniać.
I dzięki pomocy Ilonki, pozdrawiam Cię Ilonko, zakupiłam w Hobby Studio takie kolorki, głównie Belfastu. Belfast to jest jeden z moich ulubionych materiałów, więc chciałabym mieć tutaj większą paletę do wyboru. Taki kropeczki, ale wpadł też len obrazkowy, bo szukałam do jednego projektu i nie mogłam się zdecydować na kolor. Tak, to jeśli chodzi o pierwszą część materiałów. I kolejne materiały zakupiłam do e, wzorów od Puntini Puntini, które chciałabym również w tym roku wyhaftować. Ja dwa lata temu kupiłam kalendarz adwentowy od Puntini Puntini na Etsy i w tym kalendarzu właśnie było wiele, wiele wzorów, guziczków, pinów i stwierdziłam, że w tym roku trzeba zacząć coś haftować z tych wzorów, bo tylko leżą i czekają nie wiadomo na co. I tak, przygotowałam sobie materiał dla, do, do takiego bałwanka. Tutaj mamy w zestawie taki świetny guziczek. I tutaj wybrałam Belfast trzydzieści dwa C T w kolorze szarym. Starałam się mm, kierować tym, co tutaj autorka nam podpowiada, żeby użyć który materiał, natomiast nie zawsze u nas jest ten materiał dostępny, więc starałam się znaleźć coś podobnego. <clears throat> Mamy z koleżankami, tworzyłyśmy wzornik, wzornik materiałów dostępnych nie tylko właśnie u nas w Polsce, ale też na przykład w Ukrainie i dzięki temu miałam możliwość sobie tutaj pozamieniać na, na bardzo podobne kolory. Więc tu mamy do tego zestawu. Tutaj do takiego Santa właśnie do, zastanawiałam się albo nad tamtym, nad tym lnem obrazkowym, był piaskowy antyczny, ale w końcu zdecydowałam się na piaskowy zwykły. Bardziej mi pasował. Tutaj w zestawie również była taka nitka gotowa, to właśnie też było w tym kalendarzu adwentowym. Jest to jedyna nić specjalna, która tutaj do tego projektu ma być używana. I tak się to prezentuje. I tutaj widzę, że Mikołajka nie mam i w sumie... A nie, jest też tutaj Mikołajek. No pokaż się. Nie chcę się pokazać. O. Jest tutaj też taki guziczek Mikołajek. To też są bardziej świąteczne klimaty, więc myślę, że bardziej w drugiej połowie roku będę się decydowała, żeby do nich przysiąść. Tak, tutaj Belfast trzydzieści dwa C T w kolorze naturalnym i ten zakupiłam do poduszeczek z miesiącami. To również są zakupy z ad-, kalendarza adwentowego. Każdy miesiąc, tu akurat styczeń, luty i marzec. Myślę, że, yy, myślę, że te projekty sobie zacznę w tym miesiącu. Być może uda mi się któryś skończyć na konkurs do sampler, samplerowni, na konkurs trzy D. Poduszeczki nadają się idealnie. Tutaj, jak Wam pokazywałam, mamy piny, guziczki, które są tutaj przykładowo pokazane. Materiał kupiony. Nie chce mi się go po prostu naciągnąć na ramę i zacząć działać i liczyć i zastanowić się, jak go rozmierzyć. Temu jeszcze nie zaczęłam, ale myślę, że zostawię sobie to już na wierzchu i na dniach powinnam ruszyć z tym projektem. Kolejny zakup, który y, poczyniłam, to jest zakup u Natalki. Natalka pomogła mi sprowadzić wzornik muliny Lukas. Wzornik będę głównie używała, jak będzie, jak zdarzy mi się przerabiać jakieś lukasowe, mm, lukasowe wzory. Wzornik jest przepiękny, świetny, bardzo podoba mi się jego forma. Ten wzornik to mamy takie mini bobinki, które możemy sobie wyciągnąć. Tak to wygląda. Uważam, że to jest świetna opcja, możemy sobie wziąć kolorki, dopasować, dopasować przy materiale. Także super, super rozwiązanie, bardzo mi się podoba. Szkoda, że D M C czegoś podobnego nie ma. Więc tak się prezentuje. Muszę przyznać, że ta paleta kolorów Lukasa jest super. Ciekawa jestem, czy będą te mulinki dostępne w Polsce, bo my-, myślę, że jest to świetna alternatywa dla muliny D M C. Jeszcze nie miałam okazji mulinami Lukas haftować, ale z tego, co dziewczyny mówiły, to haftuje się nimi bardzo przyjemnie. A cena jest niższa niż D M C, więc być może byłaby to jakaś fajna alternatywa. Ostatnie zakupy to zakupy, które dotarły do mnie w styczniu, ale zrobiłam je w grudniu z okazji urodzin, które miałam. Dzięki pomocy Asi Stitching Joe udało mi się zakupić parę przydasi z firmy Kochana. I tak, zakupiłam sobie nożyczki mojej ulubionej czerwieni. Nożyczki są świetne, wspaniale tną. Trochę żal mi ich używać, ale, ale używam. Najwyżej kupi się <laughs> nowe. Tak, nożyczki. Oprócz tego taki pojemniczek na igiełki. On ma tutaj magnes, także igiełki fajnie się, fajnie się trzymają. Żałuję, że nie było czerwieni, bo zdecydowanie kupiłabym czerwony. No i ostatni, ostatnia rzecz z tych zakupów to, to takie pudełeczko. Pudełko jest prześliczne, uwielbiam go. Z pomocą Asi zamówiłam już większą wersję. Czekam, czekam aż, aż dotrze. Nie mogę się doczekać. I pudełeczko wygląda tak, że tutaj mamy takie miejsce do przechowywania. Tutaj trzymam igiełki. Tutaj mini nożyczki też właśnie z firmy Kochana, które już kiedyś zakupiłam.
I te nożyczki sobie tutaj siedzą w swoim domku. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje postępy, o moje zakupy. Jak widzicie, nie jest tego za wiele, ale no niestety ja nie mam zbyt dużo czasu, żeby pielęgnować moje hobby. Teraz w marcu również będzie ciężko, dlatego że, że nadgodziny w pracy nadal będą, nadgodziny w pracy nadal będą, więc, więc znowu tego czasu będzie troszkę mniej. Teraz się skończyły u nas ferie, więc od poniedziałku dzieciaki wracają do szkoły, więc znowu zaczyna się cały ten szkolno-pracowy maraton. A ponadto postanowiłam, że w tym roku bardziej przyłożę się do projektowania wzorów. W moim sklepie dostępne są póki co dwa. Udostępniłam również do aplikacji My Cozy App, to jest jedna z nowych aplikacji do haftu. Udostępniłam jeden darmowy wzór, który możecie pobrać z ich strony. Wrzucę Wam link do ich strony na, pod, w opisie pod filmem. Mam już jakieś tam inne wzory też rozgrzebane, ale trzeba je wykończyć. Muszę zorganizować całą dokumentację do nich. No i pewnie pomalutku będę wrzucać i je udostępniać. Stwierdziłam, że w tym roku chciałabym, żeby tych wzorów powstało trochę więcej. No a jest to też czasochłonne. Ponadto wisi, wisi mi trochę przeróbek, z którymi dziewczyny się do mnie zwróciły, czy mogłabym im stworzyć ich X S D, więc myślę, że w tym miesiącu przede wszystkim na to poświęcę to czas. Więc nie spodziewam się jakichś spektakularnych przyrostów, jeśli chodzi o miesiąc marzec. Tutaj przy okazji chciałam Wam właśnie wspomnieć o dwóch nowych aplikacjach, które się pojawiły na rynku. To jest właśnie w zastępstwie Cross Stitch Saga i Paradise. Te dwie aplikacje niestety nie są już dostępne do kupienia ze względu na restrykcje, jakie Google nałożyło na producentów z Rosji, więc osoby, które dotychczas zdążyły zakupić te aplikacje, to je mają i one będą, nawet jeżeli się zmieni urządzenie, jeśli logujemy się na to same konto, to one są dostępne, natomiast nie udostępniają już żadnych aktualizacji, no i nie można ich zakupić. Cross Stitch Saga jest nadal do, dostępna na, na produkty firmy Apple, czyli iPady, iPhony, natomiast na Androida nie. Ja póki co głównie korzystam z Paradise'a i to przy nim, przy nim myślę na razie zostanę. Natomiast pojawiło się My Cozy App i pojawiła się aplikacja firmy Merejka Fantastic. Ta druga jest świetnym rozwiązaniem, dlatego że udostępniają tam swoje wzory do zestawów. Jeżeli macie swój zestaw, oni na swojej stronie mają instrukcję, gdzie pokazują, co trzeba zrobić, żeby uzyskać od nich schemat elektroniczny, który właśnie w tej aplikacji będzie można używać. Natomiast do My Cozy App wrzucamy swoje pliki póki co. Mają też tam na stronie trochę darmowych udostępnionych i z tego, co się orientuję, to w przyszłości będzie można również w aplikacji zakupić. Miałam okazję Cozy Up testować jeszcze zanim została wypuszczona. Odezwa-, odezwałam się do twórczyń programu, więc troszkę sobie z nią podziałałam. Fajnie się sprawdza przy małych wzorach, to samo Fantastic, natomiast My Cozy Up ma, miało problem z dużym wzorem, próbowałam na nim odpalać mojego Star Treka, no i niestety, ale troszkę wolno się to tam wczytuje, no i nie ma obszaru wydzielonego, czego mi brakuje przy tych moich kolosach, bo jednak ja sobie jakiś tam obszar zawsze wydzielam, w którym haftuję. Natomiast jest to początek tych aplikacji, więc myślę, że to jest coś rozwojowego i jest szansa, że, że będą się powoli rozwijać. To by było na tyle w tym filmie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że tutaj ze mną jesteście, że oglądacie. Czekam na Wasze komentarze, postaram się na każdy odpowiedzieć. Nie obiecuję, kiedy kolejny film się pojawi, bo no, ciężko mi się tutaj zebrać do tego nagrywania. Jest to zawsze dość dużo organizacji, ale myślę, że tak, jak nie za miesiąc, to za, za dwa postaram się znowu do Was odezwać. Oglądałam ostatnio film Sysi, wspominała, że przydałaby się instrukcja do aplikacji Notion. Bardzo chętnie bym taką instrukcję nagrała, ale wiem, że to będzie bardzo czasochłonne, więc nie wiem, być może w przyszłości się uda. Na razie nic nie obiecuję, bo, bo jest to, jeśli chodzi o ten planer hafciarski, jest to bardzo rozbudowany projekt i, i dużo tłumaczenia. Natomiast jak ktoś będzie na, na sabacie w, organizowanym przez Olę z Samplerowni, to, to będę mogła na miejscu też coś potłumaczyć, pokazać. Ja na pewno laptopa będę ze sobą miała, bo obiecałam już Magdzie z Haftowanego Świata Magdusi, że, że pomogę jej trochę tam dodać nowych funkcji w kalendarzu. Także jak ktoś będzie jeszcze miał ochotę, to, to będę służyć pomocą. Dobrze, kończę na dzisiaj. Dzięki, że byłyście, że oglądałyście. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.